Reklama.
Kolorowe fontanny w Swarzędzu.
Po reklamie. Srak FM! Nowe radio.
Najgorsze radio na świecie. Witam z rozgłośni Srak FM.
Nowe radio.
Tu będzie nadawać Michał,
I Basia.
prowadząc materiały o treści rozmaitej,
Posłuchajcie najciekawszych informacji, reklam czy ogłoszeń, także nie zesrajcie się na zakurzony dywan.
a także typowych sucharów, po których na pewno gacie będą pełne.
Zapraszamy!
Zapraszamy! Oto Srak FM.
Nowe radio.
94,90 FM. Najgorsze radio.
A teraz najświeższa informacja.
W pewnym gimnazjum uczniowie pobili się o zatopiony w kiblu telefon z uruchomioną aplikacją obgryzania paznokci u nóg.
Aplikacja ta pozwala na dokładne odwzorowanie zdejmowania fragmentu paznokci, co bardzo zafascynowało owego ucznia.
Na domiar złego inny uczeń z siłą gniewu wrzucił do ubikacji telefon, co spowodowało gniew posiadaczowi sprzętu. Bili się dość długo, aż monitoring został o tym niebyle poruszony. Wezwano nauczycieli do powstrzymania tego procederu.
Skutkiem tego zdarzenia dla prowokatora okazała się nagana z zachowania, a uczeń grający w paznokcie musi przez kilka dni zostać po lekcjach na tak zwanej oślej ławce. Więcej wiadomości wkrótce.
Następna audycja już niebawem. Do zobaczenia. To było dziwne.